Do Gruzji na czas wyborów samorządowych, przekonany, że wystarczy, jak on tylko swoją świętą stopę postawi na gruzińskiej ziemi, to Gruzini zrobią nową rewolucję, byle tylko Saakaszwilego przywrócić do władzy. No jak to z, polityk- z wyobrażeniami polityków rzeczywistość była zupełnie inna i wylądował nie w pałacu prezydenckim, tylko w więzieniu. No ale jest obywatelem ukraińskim. I Gruzini mieli wielkie pretensje do Ukrainy, że, no, że tego Saakaszwilego tak pielęgnowali. Więc relacje z Ukrainą gruzińskie wcale nie są takie, takie dobre. Z Rosją są fatalne, a z drugiej strony no, no, no są na, to Rosję, na tą Rosję skazani. Tak, no nie taka <laughs> karma. Do NATO Gruzini nie zostaną przecież przyjęci. Do Unii Europejskiej długa droga. Jeszcze w dodatku trochę pograli nieładnie, bo zgłosili się do Unii Europejskiej, chociaż niby aspirują od dawna, to opowiadali jeszcze jesienią, że oj, to będzie parę ładnych lat, zanim oni się przygotują, żeby złożyć wniosek akcesyjny. Jak Ukrainę, Ukrainie powiedziano, że może złożyć wniosek i będzie rozpatrywany w trybie pilnym, to Gruzini od razu, to my też, to my też. Sami go Ukraińcy powiedzieli, że tutaj no, kochani sąsiedzi trochę nie bardzo postępują, bo próbują się, że jak oni to powiedzieli, że gruziński i mołdawski osobowy próbują się podczepiać pod ukraiński ekspres. No i trochę tak, trochę tak wyszło. No, nie mają takiej perspektywy. Gruzja nie jest dla Zachodu krajem tak istotnym jak Ukraina na dzisiaj. Więc no, są skazani na, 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 na taką biedę. Te rządzący, dla, na nieszczęście Gruzinów, rządzący dzisiaj, te gruzińskie marzenie rządzą już ponad dziesięć lat. dziesięć lat to jest wystarczająco długi czas, żeby odkleić się od rzeczywistości i skorumpować. No więc to jest dzisiejszy gruziński rząd. Opozycja, dziesięć lat dla opozycji, w opozycji, to jest za długi czas, żeby popaść w taką zapiekłość, takie nienawistnictwo i oduczyć się tego wszystkiego, co umieli, jak dziesięć lat temu zarządzali. No więc wymiana dzisiaj skorumpowanych, złych rządzących na e, nieudolną, być może nieudolnych opozycjonistów, Gruzinom też się może wydać takim trochę ryzykownym posunięciem, a generalnie są bardzo rozczarowani i jednymi, i drugimi, tylko nie mają żadnego wyboru. Kolejna analogia, <laughs> prawda? Też człowiek by chciał gdzieś, niech tu spod ziemi wyrośnie jakaś siła, kto przestanie skłócać, tylko na kogo będzie można z, z, jakoś, nie wiem, z czystym sumieniem zagłosować. A tu w kółko, jak nie jedni, to drudzy, jak nie jedni, to drudzy. Ja pamiętam, kiedyś się dziwiłem, Pisałem, napisałem artykuł o Liberii, jak George Weah, piłkarz, kandydował na stanowisko prezydenta kraju. A to jeszcze dawno było, bo jemu się za pierwszym razem nie udało. I dostałem list od czytelnika jeszcze pocztą analogową, a nie, a nie elektroniczną. I ten czytelnik mi napisał, to najpierw dyżurnie pochwalił, że to ciekawe i tak dalej, ale później mówi, że panie Wojtku, ale czy pan nie zauważył, że u nas w Polsce czasy się zmieniły, że już nie mamy komunizmu i cenzury i można wszystko pisać wprost. A pan tak pisze George Weah, to przecież wiadomo, o kogo panu chodzi, o Kaczyńskiego. A ten drugi tak przecież wypisz, wymaluj Tusk. Sobie pomyślałem, może, może by już wtedy tak to było, <laughs> jesteś, po prostu jakieś, jakaś klątwa została rzucona na nas. Że...
W Gruzji co prawda nie prezydentem, ale merem Tbilisi jest Kacha Kaładze, świetny obrońca A C Milan.
Tak, miałem, miałem przyjemność też poznać, bo, bo, bo uganiałem się za tą piłką i ci piłkarze, jak gdzieś robili polityczne kariery, to, to, to starałem się... No, Kacha Kaladze, tak, no, polityczna kariera chyba jeszcze bardziej błyskotliwa niż ta piłkarska, bo to był świetny piłkarz, ale grał no, znowu, w takich niedobrych dla siebie czasach, bo wtedy w obronie A C Milan, a on tam grywał, no, grali tacy zawodnicy, że Kacha Kaladze w pierwszym składzie nawet się nie łapał, taki, taki stoper. No tak.
Na chwilkę może do Afryki chciałbym wrócić, bo powiedział pan o Liberii, a Afryka w większości popiera Rosję. Zresztą podobnie jak większość Azji, już nie mówiąc o zakochanej w Putinie i w, w Rosji Ameryce Południowej. Jak pan widzi perspektywy dalsze postrzegania Putina i Rosji przez ten świat południowy, nie przez północną i zachodnią część świata?
Dziękuję bardzo. No to jest bardzo taka, to jest dobrze o tym wiedzieć. Dobrze zdawać sobie sprawę, że te potępienie Rosji, to oburzenie na Rosji, to jest oburzenie Zachodu i nie całego wcale Zachodu, bo nawet w, na tym Zachodzie są polityczne ugrupowania, które wcale w Rosji takiego czarnego luda, tego złego nie widzą, a niektórzy już rządzą krajami, bo Węgry przecież czy Serbia, jakby tylko mogły, to by chętnie z tych, wycofały się z tych sankcji potępiania Rosji. Węgry nawet nie potępiają ani Serbia specjalnie. Kto wie, co się, z kim będziemy mieli do czynienia od jutra w Paryżu, prawda? No jeżeli Marine Le Pen zostanie prezydentem Francji, przepraszam, mówię prezydentem, a nie prezydentką, bo jakoś może to taki mój jakiś, nie wiem, konserwatyzm, ale jakoś pani prezydent wolę mówić niż prezydentka, tak jakoś poważniej, nie wiem, już nie będę brnął. <laughs> W każdym razie, w każdym razie jak panią prezydent Francji zostanie Marine Le Pen, no to będzie to polityk, polityczka, która brała bezpośrednio pieniądze od, od, od Rosji, no jest od niego zależna. Afryka To nawet nie jest to, że Afryka jest zachwycona Rosją, ale Afryka nie wierzy w nic, co Zachód jej mówi, bo po pierwsze Zachód kojarzy się z epoką niewolniczą, z epoką kolonialną, z wyzyskiem postkolonialnym. Afryka dostała po palcach, po rękach od Zachodu, sparzyła się tak wiele razy, że każdy, kto nie jest Zachodem, dla Afryki jest lepszy. A w dodatku Związek Radziecki w Afryce kojarzy się jako to światowe supermocarstwo, które popierało walkę o niepodległość Afryki, a Zachód no nie bardzo się na to zgadzał. No więc Afryka ma dzisiaj więcej argumentów za Rosją niż za Zachodem. Rosja e, zgrywa te atuty, bo, bo dzisiaj e, takim e, jakby kartą wizytową rosyjską w Afryce za chwilkę stanie się korporacja najemnicza Wagnera. To są bardzo podejrzanej proweniencji jegomościowie, którzy podpisują wysokie kontrakty gotówkowe połączone z koncesjami na wydobycie minerałów. Te koncesje idą dla rosyjskich firm. Natomiast oni obiecują wiele, a w praktyce pełnią rolę nocnych stróżów na tych polach diamentowych, kopalniach miedzi. Zaganiają tubylców do ciężkiej niewolniczej pracy, a tym, których się, tym, tych, którym się nie podoba, rozpędzają albo likwidują. W zeszłym tygodniu w Mali przeprowadzili operację pacyfikacyjną jednej wiosce, gdzie pół tysiąca ludzi zabili w jeden dzień. To stało się tydzień po Buczy. Mniej więcej w podobny sposób rozstrzeliwując tych, którzy wydali się podejrzani. Ten Wagner, który nie jest niby powiązany oficjalnie z Kremlem, ale robi to, czego Kremlowi robić nie wypada może, albo od czego on chce się no, nie brać tego na siebie, ma kontrakty już podpisane z jakby pół tuzina afrykańskich krajów. To tak jak sankcje. Sankcje, jeżeli ci liczyli, że sankcje zadziałają w tydzień i Rosja albo powstanie przeciwko Putinowi, albo Putin obudzi się w poniedziałek i powie: Jezu, jak ja błędów narobiłem, to nie tak miało być. I się wszystko odwoła. No przecież to naiwność. Sankcje zadziałają za rok, dwa, pięć może i ten wizerunek rosyjski też się zmieni. Każdego wizerunek się... Strasznie łatwo być w opozycji, może nie łatwo, do tego trzeba odwagi i jakiejś szlachetności. E, łatwo występować przeciwko czemuś, a dużo trudniej tym czymś zarządzać. Rosja nie pomaga Afryce tak, jak pomagał Zachód gospodarczo. Rosja nie prowadzi żadnej działalności dobroczynnej, żadnej humanitarnej. To jest tylko grupa Wagnera plus firmy, które wydobywają surowce i wywożą. Niczego nie tworzą na miejscu. Chińczycy budowali koleje, wiadukty, te stadiony piłkarskie nieszczęsne. Rosjanie niczego tam nie budują. Zapewniają bezpieczeństwo elitom rządzącym i bezpieczeństwo rosyjskim firmom w eksploatowaniu tych złóż, które dostają wraz z kontraktami. To kwestia czasu, według mnie, jak Afryka się rozczaruje do Rosjan, tak jak się rozczarowała do Chińczyków. Też był czas przecież, kiedy się wydawało, że Afryka już została kupiona przez Chiny. No nie została.
A czy, a czy Afryka się trochę nie rozczarowała, nie rozczarowała jednak po tych komunistycznych rządach popieranych przez Z S R R, chociażby w Angolii czy, czy, czy Zimbabwe, czy to nie było...
No ale one się niczym nie różniły od tych, które były popierane przez Zachód. Z jedną różnicą, że Zachód do tego wszystkiego dokładał jeszcze jakąś takie, te, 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 takie bałamutne pięknosłowie o demokracji, o wolności, tratatata, tratatata. No ale z drugiej strony ci, który Wschód ustanawiał, no też mówili, no była demokracja ludowa. No. Więc Afrykanie nie widzieli wielkiej różnicy, czy to rządzi Mengistu, czerwony Negus w Etiopii, czy, czy Mobutu Sese Seko w Kinszasie. Jeden tyran i złodziej, drugi taki sam. Więc chętnie raczej by się wszyscy podpisali pod tym, co któryś z tych amerykańskich prezydentów powiedział, już nie pamiętam który, że dobrze, to jest sukinsyn, ale nasz sukinsyn. No, no, no i
Organizatorzy naszego spotkania w zapowiedzi napisali, że porozmawiamy o przyczynach konfliktu. Mnie się wydawało zawsze, że każdy konflikt ma jakieś inne przyczyny, ale znalazłem u pana taki myśl, że, że wspólny mianownik, i to dotyczy szczególnie przyszłości, ale, ale zaczyna się to od... Przeczytałem to w książce Modlitwa o deszcz. Ona się zaczyna o tym, że wielka susza była taką zapowiedzią czy wróżbą wszystkiego, co się złe wydarzy, wielkiej wojny, nie wiem, kataklizmu. I to samo rozwija pan w raporcie z przyszłości, w książce Strona świata. Jest rok bodajże dwa tysiące czterdziesty piąty i po prostu część Afryki, Sahel, czy, czy, czy też Azja Środkowa, Dolina Fergany, przestają być miejscem, gdzie ludzie mogą żyć. Uciekają, jak, jak jest susza, jak jest bieda, zawsze chłopi, pasterze uciekają do miast, do slumsów. Lagos, możemy sobie wyobrazić, powiedzmy dzisiaj dwudziesto czy trzydziestomilionowe, rozrasta się do stu milionów. Ja w porównaniu z tym, znaczy widziałem jedną taką metropolię azja-, azjatycką, która chyba jest jeszcze tak, w takiej wersji dosyć łagodnej, Manilę, ale tam też e, trudno sobie wyobrazić normalne, no, normalne życie, tak z punktu widzenia Europejczyka. E, natomiast, natomiast e, klimat i zmiany, zmiany klimatu to, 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 to będzie przyczyna największych problemów, największych wojen.
myślę, że tak.
Nie powybuchają wojny jeszcze z innych powodów, ale
Że tam jest taki obraz bardzo sugestywny, że Sahara co roku wędruje o pięćdziesiąt kilometrów.
no, za mojego dziennikarskiego życia, a ono się zaczęło na początku lat dziewięćdziesiątych tak naprawdę, zacząłem jeździć po świecie, przestałem w dwa tysiące dziesiątym jako dziennikarz. Północna Nigeria, czyli ten region, na który Sahara się obsuwa na południe, zmienił się nie do poznania dla mnie. Znaczy rozpoznaję miasta, chociaż i one są inne, bo są wielokrotnie większe. Ale moja ostatnia podróż do północnej Nigerii to był chyba jednak dwa tysiące jedenasty rok. Zniknęły lasy. Zniknęły lasy nie dlatego, że i ta pustynia zeżarła je. Zmienił się klimat, więc one zostały wycięte na opał przez ludzi. Ludzi jest, znaczy ten boom demograficzny jest jednym z powodów, jest taka pętla, którą ludzkość sama sobie wkłada na głowę. Jest nas za dużo po prostu na tym świecie, odnoszę wrażenie. I to nie znaczy, że połowę trzeba eksterminować, ale nie mieścimy się. Nie ma wystarczająco wielu miejsc na świecie, bo ludzi jest coraz więcej, a miejsc nadających się do życia coraz mniej. Te wędrówki ludów, no, historia ludzkości to jest historia wędrówek ludów. Jakieś miejsce przestawało się nadawać do życia, no to ludzie zbierali się w drogę i szli gdzieś, gdzie znajdowali nową oazę, niezamieszkaną, no to świetnie, ale jak zamieszkaną, no to albo trzeba się było z tymi miejscowymi dogadać, no albo zabrać im tą oazę i, i samemu z tego żyć. I dzisiaj to nie jest nic innego, poza tym, że tych oaz robi się coraz mniej. Te zjawiska pogodowe są so, coraz, coraz dramatyczniejsze. Wojna w Ukrainie, no, nigdy świat też nie był tak ze sobą powiązany, tak od siebie zależny. Dzisiaj już ja nie jestem zwolennikiem autarkii, ale też nie jestem zwolennikiem aż tak wielkiego uzale- uzależnienia jednych od drugich.
Kiedy na przykład jeden statek w kanale Sueskim może zablokować całą produkcję.
Światowy handel, tak, albo że upadek jakiejś fabryki w Chinach sprawi, że nie będzie na całym świecie dostępnej śrubki o takim fi, bo okazało się, że na przykład, że tej jednej fabryce zleciliśmy produkcję wszystkich śrubek świata, bo inne zajmują się innego rodzaju śrubkami. E, to jest też ta rzeczywistość. Z spichlerzem Ta pogarszający się klimat sprawiał te pustynienie Afryki, którym też towarzyszą wojny. No to jest taki mechanizm samonapędzający się. Nie ma wystarczająco wielu pastwisk i pól uprawnych. To siłą rzeczy prędzej czy później dojdzie do konfliktu między pasterzami i rolnikami, z których i jedni, i drudzy tej ziemi potrzebują. No więc jedni wejdą w szkodę drugim, dojdzie do konfliktu. To jest konflikt na początku między pasterzami i rolnikami, ale za chwilkę się okaże, że ci rolnicy to są lud taki i taki, a, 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 a pasterze no to są Fulani. Fulanie są muzułmanami, a tamci o nie, chrześcijanie. Czyli to już jest konflikt i religijny, i etniczny. Jak będą dostawali w łeb muzułmanie, to zaraz znajdzie się jakieś państwo islamskie czy Al-Kaida i powie, bądźcie z nami, my was obronimy, tylko musicie żyć po Bożemu, tutaj słuchać naszego sędziego, naszego wójta, naszego wojska, a nie tych skorumpowanych urzędników ze stolicy. No to już mamy już wojnę dżihadystyczną niemalże. I, i, i tak to się odbywa. Dzisiaj ta cała Afryka, która, której trzeba było pomagać, żeby przeżyła do, do pierwszego, ta żywność pochodziła z największego zagłębia zbożowego świata, czyli z Ukrainy i z Rosji. Na Ukrainie dzisiaj nikt nie sieje, bo mają wojnę, a od Rosji nikt nie może kupić, bo jest ukarana sankcjami. O N Z nie kupi zboża od Rosji, dopóki nie zostanie specjalnie wyłączona na tą okoliczność przez Amery-, Amerykanów czy, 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 czy no kogoś tam. No więc tej żywności będzie mniej, to będzie droższa. No więc starczy, to oczywiście ten O N Z jakąś żywność kupi, ale kupi tyle, ile będzie miał pieniędzy, a my często lubimy narzekać, że to O N Z jest nieskuteczna, skorumpowana, taka, śmaka. O N Z jest taka, jaką, jacy my jesteśmy. O N Z nie została zrzucona z Marsa, tylko myśmy ją stworzyli, na to jej pozwalamy, do tego dajemy jej pełnomocnictwa, więc nie narzekajmy na O N Z, tylko jeżeli już, to na ten porządek, który żeśmy sobie sami zaprowadzili. To nie O N Z jest winna. O N Z dzisiaj mówi, że no tak, jest głód, zaczyna się głód w Somalii. Jeżeli dzisiaj pomożemy, znajdą się pieniądze, to ten głód da się opanować wcześniej. Ale jednocześnie mówią, że prosiliśmy o tyle, dostaliśmy cztery procent tego, o co prosiliśmy. A dla, a skąd ten świat ma nastarczyć tych pieniędzy dla wszystkich, skoro trzeci rok trwa epidemia, która z-, z-, zniszczyła gospodarkę czy utrudniła funkcjonowanie gospodarki? No, nie zawsze jest niedziela i nie wszystko się udaje. Nie wsz-, nie każdy, nie każdy film ma dobre zakończenie i nie każda książka kończy się dobrze.
Tak. Książki pana Wojciecha Jagielskiego można kupić na stoisku numer czterdzieści dwa, wydawnictwo Znak. Mam wrażenie, że jest pan wierny temu wydawnictwu od samego początku.
Ja w ogóle jestem wierny. <laughs>
I oczywiście można będzie uzyskać też autograf. Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję Panu.
Dziękuję Państwu serdecznie za cierpliwość. Było mi bardzo miło. Do zobaczenia.